Patrzę, patrzę, o kur... stoją.
Ale kto?
Nie wiadomo, mogą być raczej leśniczy.
No to
Jedziemy?
No to teraz już jedźmy.
nie, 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 będą nas gonić. Bo nie, jedźmy normalnie.
Je, jedźmy normalnie, nie?
Tak, tak, tak. Powiedzmy, że przyjechaliśmy do ciebie na ten, na ten i tyle, nie? Że się zgubiliśmy czy coś.
No. To było ryzyko, to było ryzyko.
Że po, po, powiedz, że nie uciekamy, że gasimy i luz jest pełny.
Dobry.
Ga- zgaś ładnie i tyle. Dobry.
Skąd? Z, z, z Płonnego.
A jest tam znak?
Dobry?
Jest, ale nie wiedzieliśmy, gdzie, gdzie tam ominąć.
Kurwa znak tak.
Wiem, wiem. Kurczę, no przyjechaliśmy do kolegi na odwiedziny na weekend.
Jedziemy właśnie, ja rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Wiem.
Nawrót i, i nazad. Dobra, nie ma sprawy.
A też nie uciekamy, bo jesteśmy poważnymi gośćmi.
Jo.
Tak zapytam, tu pod Sopotnie już należy, nie? Pod Sopotnie, a tam Żabnica, nie? Piękną drogę żeście zrobili.
No kurwa dla was, nie?
Ale to my nie ryjemy.
Nie, nie, my jedziemy delikatnie, jedziemy, nie?
Nie no, my, cichu, my cichutko.
Ja mogę dać rękę sobie uciąć, że jak ja bym zobaczył takiego, co tu ryje na tym, sam bym mu uwagę zwrócił.
No tak.
Bo są wariaty. Tak się zapytam, często się tych wariatów spotyka takich, co szaleją na krosach czy na czymś?
Jeździcie kładami, to wiecie.
Ale to my, to my delikatnie, to my delikatnie.
Nie?
Ja wiem, że nie wolno, ale...
No i pewnie znacie trasy, widzicie jak wyglądają drogi, gdzie jest jaka większa mułaka, to na
Ale ja, ja tu na rowerze często jeżdżę, tu byłem, jak chłopaki robili ostatnio, tu w tym miejscu byli, z koparką i pytałem się to samo, czy widują tych na krosach, czy mówią, że mało.
Mierzą, mierzą. To, to nie ma na to.
Nie ma reguły, no to wiem, no.
To... Czyli droga zajona na zicher na lata, nie? Dopóki jakie wariaty nie, roz, nie rozjadą. Nawracamy i się nie, nie... I sorry za tego, no wiadomo.
Szanujmy się, jest znak.
No, no.
Dobra, spoko.
Modlę się, modlę się co miesiąc, żeby ktoś dopuścił kiedyś kłady do takich dróg. Rekreacyjnie.
Po co kład na taką drogę?
Es, tak prawdę mówiąc, my mamy kłady, ale my po dziurach nie jeździmy raczej. To te wariaty takie błota.
Tu, turystycznie w sensie, wie pan, tak nie?
Turystycznie, turystycznie.
Popatrzeć na widoki, a nie tam przez te lasy, nie no.
Jak, gi, jak giry za słabe, to, to jest jedyne wyjście.
To jeszcze są rowery, rowery elektryczne.
A to jeżdżę, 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 jeżdżę.
Śmiało, ale
Jaka sytuacja jest, jeżeli jest ten rower taki ciężki, takie te duple, co są takie... Wolno czy nie wolno? Bo słyszałem, że niektórzy leśnicy się doczepiają, a niektórzy traktują jako rower.
te elektryczne?
No. No.
Ja nie wiem.
Rower to rower, nie?
Prawnie jest, na pewno jeszcze to nie jest rozwiązane prawnie. Jest powiedziane, że nie wolno się poruszać pojazdami zmechanizowanymi.
Aha, aha, aha.
Zmechanizowany jest ten, to możemy to traktować jako naruszenie i już jest yy, podstawa do tego, żeby wlepić mandat.
Tak, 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 tak.
Tym bardziej, że ci ludzie tymi rowerami to głównie jeżdżą po szlaku i tak dalej.
Tak, tak.
Większe pretensje mają turyści, bo my rzadko pracujemy albo uczęszczamy szlaki turystyczne pod zrywkę.
Tak.
Jedynie trzeba utrzymać bezpieczeństwo.
Ale skąd jesteście w ogóle?
Laliki. Aż laliki. Ale tu w Żabnicy mam rodzinę, nie? To tak przy okazji. To Żabnicy, pogadać, pobajdolić i nazad, nie?
Podleśniczego.
Tak. No.
Dobra, jedziemy. Bo, bo, za, bo za, zaraz się pan rozmyśli.
Jedziemy. Na Boraczo. Na Boraczo po syrki jedziemy. Dzięki za ostrzeżenie tylko i
No dzisiaj upomnienie.
Następnym razem mandat.
upomnienie, tak. Tak jest.
To zawracamy, nie? Kamil?
Nawracamy. Tu się nawrócimy, nie?
No to tu podjedź kawałeczek, no. Ale patrzcie, no da się, k***a, czy się nie da.
Da się pogadać normalnie.
Wa wa warto by było uciekać.
No właśnie.
Po co, nie?
Do samej góry, do samej góry.
Ale nie, to wiesz, to to nie było jak, no mógłbyś, wiesz, zawrócić i dzida do samej góry, no ale po co, nie? Ale spoko gość, nie no, spoko gość, wiadomo, no, dał nam, dał nam jasne ostrzeżenie, że, znaczy, no był wkurzony też, no też widać, że chłopakowi adrenalinka podskoczyła, ale wiesz, no, my do niego nie z ryjem, to on też się,
Tak, tak. Tak, tak.
O,
wiesz, uspokoił po, po, od razu, nie? Także spoko, spoko.
no właśnie, otóż to, nie?
Tak.
Shut those fuckers off. What the fuck you doing back here?
We're just trying to find a trail to ride on.
Bullshit, get out of here.
Okay. We're good.
All right, now listen, you get one fucking chance.
All right.
Because I can throw your ass right in jail right now with a fucking phone call.
All right. All right. Sorry, sir.
Ain't no fucking sorry.
All right, let's go.
If this ain't your fucking, you got no business out. All right. If there is one,
What's that?
the next time, if there is one, I'll tell you what's gonna happen.
All right.
I'm so fucking mad right now I can't see straight.
All right. Sorry. I mean,
And I'll tell you, one fucking phone call, these go, and you go in. You don't get these back.
all right. Sorry.
You know that?
I didn't know that. Thanks for giving us a chance to get out of here, but, you know, we're sorry about that.
Yeah, my cousin just came up from uh, Fort Wayne, and we didn't we, had, we don't know where to ride around here.
Where do you live?
Right in Coldwater, in the city.
How'd you get these out here?
We drove him out here.
My brother's house in the down a dirt road, down Coffin.
Where?
And he said you could ride back here?
No, no, we, we don't, we don't have a spot at his house
How do we get out of here?
All right, you're gonna follow my ass
That's the way we came in.
Okay.
out.
Okay.
First of all, your brother lives in what house?
The brick house down the road.
But we just, we just started, we just started in the field, you know, the drainage ditch. We go back and forth on that. We got our nose of rock. And
Yeah, the Albright uh, property, and we came through there, and we seen a
We see some trails.
we just seen, we just seen this trail we thought was for A T Vs.
trail, so we went that way. And
So we just, yeah, we'll follow, we'll follow you out of there.
What's your brother's name? What's your brother's name?
Mike,
What house does he live in?
that brick house right off of uh, Calkins, the first house right there.
What house? I don't understand what house.
We can can we just go? I mean, you're giving us you're giving us a chance, so.
All right, look. All right, you can, all right? What I'm interested in is if your brother said you, you could ride back here.
No, no,
He no no one said we could ride back here.
right back here. I asked the Albright, and he said we could ride in the field, but I didn't realize it led onto your property.
no, he didn't say we could ride back here. We just, we just found the trail. Yeah.
I mean,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy pana sprzęt nie posiada świateł?
Posiada.
To dlaczego pan ma nie włączone?
Bo nie jestem na drodze publicznej.
Dobrze. A dokumenty jakieś pan posiada na ten sprzęt?
Tak.
Ja, das Überholen muss doch nicht sein so.
Ja, aber die Beleidigungen müssen auch nicht sein.
Ja, aber was soll das denn, das Überholen?
Ja, aber die Beleidigungen müssen nicht sein.
Ja, aber so können Leute von uns sterben.
Dann gehst du hin und sagst, hey, was soll das? Pass mal auf hier. Da kannst du auch sein, du kannst mir zu dreißig Leuten kommen, juckt mich nicht. Das muss, die Beleidigungen müssen nicht sein.
Ja, okay, aber so ein Überholmanöver auch nicht, finde ich.
Ja, aber die Hochstarter auch nicht.
Ja? Hä?
Die Hochstarter müssen auch nicht sein. Wenn du dich nach den Verkehrsregeln halten würdest, würde ich auch nichts sagen.
Habt ihr euch dran gehalten?
Hä?
Habt ihr euch dran gehalten gerade?
Ja, hast du dich dran gehalten?
Nee, ja, auch nicht.
Ja, also. Ich rede jetzt mit deinem Kollegen. Ich rede mit deinem Kollegen. Ja. Ich rede mit dem Jungen. Ich rede mit deinem Kollegen. Fahrt einfach langsam, gell?
Ist die Kamera an? Ist die Kamera an?
Lass mal Wheelie poppen!
Miles of track.
Huh?
Miles of track you could be going.
Sorry?
There's fucking miles of track you could be going around.
I messed around on the hill though, yeah, doing a few wheelies.
Yeah, yeah, but you have to go past us at the speed, like.
I wasn't going that fast, man.
I have a bike as well, you know what I mean?
Alright, fair play, yeah, good man. Good man.